To jest tramwaj typu 2012N Twist, Twist Step. Spośród 30 wagonów, które zakupiły tramwaje śląskie, 20 trafiło do zajezdni w Zawodziu, kolejna dziesiątka trafi do zajezdni w Będzinie. Najlepszym rozwiązaniem by było, żeby wagon trafił bezpośrednio na zajezdnię tramwajową, natomiast ze względu na wąskie drogi ta laweta nie jest w stanie wjechać na teren zajezdni. W związku z powyższym szukaliśmy miejsca odpowiedniego, gdzie można by było ten wagon rozładować. Takim podstawowym warunkiem jest odpowiednia długość odcinka, na który by mogła laweta wjechać, no i potem jeszcze żeby mogła być rozłożona ta pochylnia. Ze względu na to, że dzieje się to w centrum miasta, żeby nie blokować ruchu tramwajowego, no wiadomo, że nie jest możliwy taki zjazd tramwaju, taki rozładunek tramwaju w porze dziennej. W związku z tym wybieraliśmy takie pory, żeby skierować tramwaje, które tutaj akurat nie będą mogły przejechać, drogą okrężną. Laweta wjeżdża na torowisko tramwajowe. Rozkładana jest specjalna konstrukcja, po której ten tramwaj, korzystając z wciągarki, pomalutku stacza się na własne torowisko. Pierwszy, który tu został dostarczony, to był Rysiek, drugi to jest Sztefa i trzeci Tadek. W miesiącu lipcu powinny trafić 4 wagony, a więc jeszcze prawdopodobnie jutrzejszej nocy dotrze kolejny czwarty. W miesiącu sierpniu powinny dotrzeć kolejne 4 i w miesiącu wrześniu ostatnie 2.